Witam Państwa w nowym odcinku ELOpodcast zatytułowanym Duplikaty i kontrola wersji. Ważne jest niepowielanie dokumentów i współpraca na ostatniej wersji. Nie trzeba tego wspominać. To porządek i organizacja, łatwość wyszukiwania dokumentów, efektywniejsza praca i pełna kontrola nad dokumentami naszego elektronicznego archiwum. W skrzynce wyjściowej mojego ELO czeka na mnie plik. Ciekawy artykuł, który warto dodać do repozytorium i podzielić się nim z innymi. Tutaj mogę zmienić metadane, wybierając odpowiednią nazwę oraz jego formularz. Zostawię go jednak w takiej postaci. Zapisuję od razu w archiwum, może w tym folderze. I co się okazuje? Okazuje się, że ELO ma już taki sam dokument. Przedstawia mi warianty, albo mogę utworzyć odwołanie, albo zapisać ten dokument ponownie. Zobaczę ten plik w repozytorium. Jak się okazuje, jest to ten sam dokument, ale ma już zmienione metadane, ma inną nazwę niż ten, który mamy w skrzynce wejściowej. Mimo to ELO mówi, że jest to duplikat i jest to taki sam dokument. I faktycznie oba pliki nie różnią się treścią. Tym razem przeciągnę plik z mojego pulpitu prosto na dokument w ELO. Platforma przedstawia mi warianty. Mogę zapisać jako nową wersję, dołączyć strony z przodu, czyli na początku, zapisać jako nowy dokument w ELO, bądź z tyłu pliku, albo zapisać dokument o identycznych metadanych. Chcę zapisać nową wersję i od razu wyskakuje mi komunikat, że jest to identyczna wersja z tą, którą zapisano już w ELO. Spróbuję teraz przeciągnąć na ten dokument zupełnie inny plik. Mogę zapisać nową wersję, dołączyć z przodu, z tyłu, zapisać jako dokument w ELO lub dokument o identycznych metadanych. Wybiorę dołącz z przodu dokumentu. Powstaje wersja druga tego samego dokumentu. Klikam OK i strona pojawia się z przodu. Powstaje druga wersja tego dokumentu. Można też wybrać jeden z wariantów, przeciągnąć plik i utworzyć nowy dokument w ELO w tym samym folderze. Wtedy mój plik z wycinkiem ze strony internetowej zapisuje się w tym samym folderze, ale jako osobny dokument. Informacje o zmianach dotyczących dokumentu mamy w feedzie.
Wszystkie poprzednie wersje tego dokumentu można sprawdzić tutaj, w metadanych. Każda zmiana i modyfikacja pliku. Prawy przycisk, metadane oraz kronika zmian. Ostatnie wersje mogę jeszcze sprawdzić tutaj. Klikam na dokument, wersję i wersję dokumentu. ELO automatycznie rozpoznaje duplikaty. Chroni przed nagromadzeniem się w archiwum tych samych dokumentów i zawsze pyta, co chcemy zrobić, przedstawiając wiele wariantów. Wszystkie nasze kroki w ELO są szczegółowo opisane w metadanych, feedzie informacyjnym z możliwością powrotu do poprzednich wersji.